Pojęcie fintech na Zachodzie pojawiło się po dwa tysiące roku, natomiast w Polsce ten trend, ta nomenklatura, która mówi o samym fintechu, pojawiła się, pojawiła się dopiero kilka lat temu. Patrzymy na sam fintech trochę szerzej, jako usługi finansowe dostarczane instytucjom finansowym, czyli możemy powiedzieć, że sam fintech powstał już dużo wcześniej, tak? Bo banki wdrażały już systemy do rozliczeń na przykład płatności przed dwa tysiące dziesiątym rokiem oraz we wcześniejszych latach, natomiast jeszcze nikt nie nazywał tego fintechem. W pewnym momencie rynek, wydaje nam się, że stwierdził, że warto nadać tym coraz bardziej innowacyjnym usługom finansowym jakąś nazwę własną. Dlatego powstała według mnie ta nazwa fintech. Branża fintech w Europie Środkowo-Wschodniej jest obecnie w fazie rozwoju. Oszacowaliśmy w ramach raportu, że jej wartość wynosi dwa i dwa miliarda euro. Jest to nadal dwanaście razy mniej niż wartość tego rynku w Wielkiej Brytanii, gdzie wynosi według szacunków rynkowych prawie dwadzieścia sześć miliardów euro. Jeżeli chodzi o poszczególne kraje, to trzy czwarte wartości stanowi sama Polska, Czechy oraz Austria. Największymi firmami fintechowymi w Polsce, które również wyszczególniliśmy w raporcie, to między innymi PayU czy Blue Media, czyli firmy działające w obszarze rozliczeń płatności. Dodatkowo widzimy również firmy z zagranicy, które działają na polskim rynku i które na przykład dostarczają poza, poza sektorem bankowym finansowanie działalności lub pożyczki dla klientów indywidualnych. Takie firmy jak na przykład For Finance czy Wonga kropka com. Kluczowymi wnioskami z raportu, którymi warto się podzielić i którymi, na które warto zwrócić uwagę, to czynniki, które wpływają na rozwój fintechu w poszczególnych krajach. I składa się na to między innymi wielkość popytu wewnętrznego, która jest jakby czynnikiem powodującym, że te usługi finansowe charakteryzują się coraz większym popytem.
Czyli po prostu mówimy tutaj o liczbie osób jako, definiowaną jako ludność. Dodatkowo te osoby to głównie tak zwani milenialsi, czyli osoby urodzone pomiędzy tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym rokiem a dwutysięcznym rokiem oraz osoby, które posiadają smartfon i dostęp do internetu. W samej Europie Środkowo-Wschodniej jest to dostęp do internetu, posiada siedemdziesiąt pięć procent osób, natomiast ponad połowa z nich używa już smartfona. Kolejnym czynnikiem, który wpływa na przyswajalność czy adaptację technologii finansowych, tych innowacyjnych technologii finansowych w poszczególnych krajach, to otwartość społeczeństwa na wykorzystanie tych innowacyjnych technologii finansowych. W niektórych krajach, takich jak Polska czy Czechy, widzimy, że to wykorzystanie jest stosunkowo duże, ponieważ społeczeństwo jest świadome tego, że te innowacje finansowe są bezpieczne, szybkie i przynoszą realną korzyść. Natomiast w innych krajach, które, gdzie taka otwartość jest mniejsza, ten rynek jest zdecydowanie mniejszy. Ostatnim czynnikiem, który wpływa na wielkość rynku fintech w danym kraju, to również podejście regulatora do tego typu firm i tego, w jaki sposób narzuca lub powoduje lub ogranicza wprowadzanie tych nowinek technologicznych na dany rynek. Myślę, że kluczowe dla rozwoju branży fintech w Europie Środkowo-Wschodniej, a tym samym w Polsce, będzie usystematyzowanie współpracy pomiędzy fintechami a instytucjami finansowymi. Banki i czy ube- firmy ubezpieczeniowe muszą się otworzyć na tą współpracę, ponieważ w długim terminie tylko ona przyniesie obu stronom sytuację, w której wygrają zarówno fintechy, jak i instytucje finansowe. Każda ze stron tej gry może czerpać najlepsze wzorce z tej drugiej. I tu po jednej stronie mamy firmy fintech, które są lekkie, zwinne, których model operacyjny pozwala na utrzymywanie ich po niskich kosztach. I mamy banki, którym kluczowym aktywem, który może wykorzystać fintech, jest duża liczba klientów oraz rozpoznawalna marka. Myślę, że w długim terminie pozwoli to na zwiększenie wartości tego sektora poprzez to, że koszty transakcyjne i koszty utrzymania tych biznesów zmniejszą się.